No dzisiaj tylko raczej informacje. Ale sobie kanał sprawdzimy. Więc ostatnio nie było filmów. No coś źle się poczułem, tak. Ale są. Zresztą. O! Fajnie nawet. Nawet, nawet. No więc. Nie wiem. A. <laughs> Chłopie, ja cię Nubek nie nazwałem. <laughs> Chyba źle usłyszał. A traciny. Czy on coś w ogóle nagrywa? Nie! <laughs> Aha, coś mówił, że ma zacząć. Co? Ej, ej, ej! Ej, ej! Coś tu nie tak.
Dzień dobry. Zatem lecimy kanał
Nie słuchajcie się mnie. Ach, tak. Widzę, że tu 109 a sumy 7. Nie no, tchórzyliście mnie. Mówiłem, że nie tchórzyliście. Tak. Jakby co? To ja prawdę mówiłem. Ale nie prawdę, że mam spokój. No wiecie. Tak trzeba przecież mówić. A tak naprawdę. Hakerzy znowu się kłócą. Co to za dramy są? Tego to ja nie wiem. Jest coś. No tak, no. Niby tam, no. Te subskrypcje się ruszają, ale.
Weźcie coś, zróbcie, co? No co ty znowu? Co ty znowu, Artek? Krzecz, no! Co? Co? Co stoi? A. Artek ma grypę. <laughs> A. Co jest? A. Ty zaś wymyślił plana. A. Dobra. No co tam? Nie wiem. To co? Mam robić więcej shortów? Aj. Ja na to nie wpadł. Dobra, weź idź się wylecz czy coś. Dobra, nara stara. Co? No wiem, że ty nie stara. No dobra, weź idź tam się wylecz i później porozmawiamy. Co jeszcze coś i szykujesz? Okej, będzie następny film, ale to już jutro. To ogarnę. Ech. Jeśli ten short nie zrobi mi żadnych subskrypcji, to nie wiem, co ja zrobię.
Heja. No tak. Dawno się nie widzieliśmy. A zresztą mało tych subskrypcji coś. No weźcie. O tamtym ponad 100 wyświetleń.
Czekajcie, coś za... Dobra. To na tyle dzisiaj. Bajo jajo!